Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejne zdrapki, tym razem mam za trzydzieści złotych przygotowany miksik. Po pięć złotych jest morze kasy, sto tysięcy w gotówce premia i super linie, a za dziesięć złotych mam kokosową fortunę. Zobaczymy, czy coś dzisiaj w tych zdrapkach się znajdzie, czy jakieś zwroty chociaż będą. Oby. Trzymajcie kciuki i zaczynamy. W morzu kasy szukamy dwadzieścia jeden, dwanaście, siedem i dziewięć albo skrzynek ze skarbem. Pierwsze trzydzieści dwa, dwa, osiem, trzynaście, czternaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, szóstka, dziewiętnaście i ostatnie trzydzieści jeden. No to zaczęliśmy sobie pustaczkiem. sto tysięcy w gotówce. Tu szukamy plików, no i liczb. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Osiemnastka, trzydzieści jeden, dziewięć i sześć. trzydzieści jeden. No to jest, jest trafienie, jest wygrana. Drugie trzydzieści jeden. Jest plik. No, czyżby zdrapka marzenie, kolejna wygrana szóstka i kolejna szóstka. To teraz jeszcze dwie osiemnastki, dwie dziewiątki i jeden plik by się przydał. Mamy dziewiąteczkę, zdrapka marzenie, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście i dziewięć. No, cała zdrapka wygrana. Super, czyli pięćdziesiąt złotych tutaj jest jak nic. Chyba że więcej, chyba że się mylę. Sprawdzamy. Jest pięć, pięć, pięć. Jak ja lubię te zdrapki. Taki piękny widok. Ostatnio taką miałam, ten różowy diament chyba. Też cała zdrapa wygrana. Zobaczcie. Same piątałki. Same piąteczki. Super. pięćdziesiąt złotych i już jest tym sposobem plus.
Zdrapka z numerem czterdzieści pięć. Jakby kto pytał do statystyk, nie wiem, potrzebne te numerki zdrapek. Literki J, J, J i cała zdrapeczka wygrana. Super. Dobra. Nie podniecam się, lecimy dalej. <clears throat> Jeszcze trzy zdrapki do wydrapania. Może i tu jakaś wygrana będzie w tej cholernej premii. Tu dwa takie same symbole minimum. Mamy siedem, monetę i worek. Trefl, pik, siedem. Arbuz, śliwka, karo. Podkowa, kwiatek, kier. Arbuz, winogrono i wiśnie. Tu mamy kier, trefl, złoto. No i gra siódma, pik, kwiat, worek. Nie ma nic. To jest przeklęta zdrapka. Nie wiem, czemu ja ją jeszcze drapię, ale mam chyba nadzieję, że może kiedyś coś, coś może w niej będzie. Super linie. Tutaj jeszcze nic nie zaczęłam drapać, ale coś widzę, że mi się nie mieszczą całe. Jak to się stało? No dobra, mamy słońce i dzwonek. Są dzwonki. Tu są słońca, dzwonek, dzwonek, słońce i słońce. O, i dzwonek. Pewnie coś ominę. Kości, klapki. Tu są. Tu nie widzę. Tu są klapki. I więcej nie ma. Teraz mamy serce z łodzią. Łódź. Tu jest serce. Łódź. Kolejne symbole. Mamy lody i arbuza. Tu są lody, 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 lody dla ochłody. Arbuzów nie ma. Szkoda. Kolejna jest sakwa i ptak. Sakwa i ptak. Tu łódź ominęłam, tak? Łódź była? Była oczywiście. Tu mamy ptaka. Tu są ptaki. Sakwy nie ma. Teraz jest wiatrak i rower. Wiatrak, rower. Tu jest rower.
I tylko raz na to wychodzi. Korona i cytryna. Jest korona, jest cytryna. Tu jest cytryna i koronka. Kolejna jest piłka i rolki. Rolki, piłka. Tu są rolki, piłka, rolki. Kolejny klucz i motyl. Motyli chyba nie było. Tu jest jeden kluczyk. Teraz mamy gwiazdę i tęczę. Tęcza. Druga. Tu jest gwiazdka. Przedostatni księżyc. Gdzieś tu był na samym dole. No i ostatnia moneta. Monety nie ma. Przegrana zdrapka. I kokosowa fortuna. Dzisiaj zobaczymy, czy jakie pliki będą. Może kokosy w końcu. Będziemy szukać tak: piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery. No tutaj pięknie się ułożyły te liczby. Zobaczymy, czy dadzą jakąś wygraną. Sprawdzamy. Co my mamy pierwsze? Dwójeczkę nie ma. dwadzieścia dziewięć, dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia osiem. Tu jest siedem, sześć, czterdzieści dwa, cztery i szesnastka. Obok się trafiła. czternaście też obok. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem. No tutaj już się uzupełniają. czterdzieści dziewięć, trzydzieści cztery, pięć, no i ostatnie trzydzieści siedem. Kokosówka dzisiaj pusta i w sumie na pięć zdrapek, pięć chyba było, wygrała jedna, ale w jakim pięknym stylu. trzydzieści złotych wkład, pięćdziesiąt złotych wygrane, dwadzieścia złotych na plusie. Super. No piękna ta zdrapka. Ja lubię, jak takie całe wygrane zdrapki się pojawiają.
Naprawdę przyjemny widok. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.